Cześć kochani, czas na zmiany. Właśnie wybieram się do mojego fryzjera, żeby zrobić coś z moimi włosami. Co zrobię? Na pewno zmienię kolor, bo chcę je troszkę przyciemnić, bo w takich włosach czuję się lepiej, ale mam ogromny dylemat co do długości. Z jednej strony chciałabym mieć długie włosy i chciałabym je zapuszczać, więc podcięłabym tylko końcówki, żeby je tak, wiecie, wyrównać i po prostu bym dalej zapuszczała włosy, a z drugiej strony chciałabym mieć krótkie, takie, wiecie, do ramion, bo w takich też się czuję dobrze. Nie mam pojęcia, co robić. Czy długie ciemne, czy krótkie ciemne. To jest ciężka decyzja i no, już pytałam was o rady ostatnio i były komentarze pół na pół. Połowa z was mówiła, żeby ściąć, połowa z was mówiła, żeby zapuszczać. Nie wiem, co robić. Może zrobimy tak, że tylko troszkę podetnę, zastanowię się w trakcie drogi i na fotelu podejmę po prostu decyzję. Jedziemy.
Oni oddadzą głowę za wszystko diamentowe.
Zostawiłam długie. Ogólnie stwierdziłam na fotelu, że jak już takie długie mi urosły te włosy przez ten rok, co nie byłam u fryzjera, to szkoda mi jest je teraz ściąć i po prostu zapuszczam włosy. To jest plan na ten rok, żeby po prostu nie zadbać, żeby zapuścić je i zobaczymy, do jakiej długości mi się uda je zapuścić. Ewentualnie sobie je po prostu zetnę, jak już mnie będą irytować, bo będą za długie. I widzowie, moja fryzjerka powiedziała mi, że przez ten rok, co nie byłam u niej, to moje włosy się prawie w ogóle nie zniszczyły, bo tak naprawdę jak byłam w ciąży, to prawie w ogóle nie suszyłam włosów, prawie w ogóle nie prostowałam włosów, nie robiłam żadnych loków i tak dalej, więc te włosy sobie odpoczywały, no i w ogóle się nie zniszczyły, więc fajnie, dzięki temu właśnie tak urosły mocno, no więc fajnie, jaram się, mega mi się podobają, zrobiłam sobie też takie lekkie fale, więc fajnie wyglądam. Dajcie znać, co myślicie o tej decyzji, mi się podoba, jestem zadowolona i teraz chodzę i tak wiecie, sobie majtam włosami. Dzisiaj ogólnie mam dzień spa, bo byłam u fryzjera, teraz jadę na pedicure, a potem jeszcze jadę na brwi, więc wsiadamy szybko do auta i lecimy robić stopy. Stopy zrobione, teraz lecimy do auta i jedziemy na brwi. Wziąłem sobie na stopach krówkę. Jest taka ciągnąca się, mega dobra. Dajcie znać, czy wam też się kojarzą krówki z dzieciństwem. Ja, jak byłam mała, to jadłam co chwilę takie krówki, a teraz już ich nie jadam. Właśnie tylko jak jestem na jakichś paznokciach czy coś, to je tam właśnie zawsze znajduję. To chwilę sobie biorę. No, smak dzieciństwa. Wskakuję do auta i lecimy dalej. Mam ogólnie jeszcze trochę czasu, więc jeszcze wjadę szybko do kwiaciarni, bo moja stylistka brwi miała ostatnio urodziny. Kupię jakiegoś małego kwiatka do salonu. Mamy kwiatka. Nie kupowałam żadnego bukieciku, tylko kupiłam taki, wiecie, stojącą roślinkę w szkle, która będzie się trzymać dłużej, jeśli Dagmara będzie o nią dbać. Będę na każdej wizycie <laughs> sprawdzać, czy dalej żyje. No, lecimy ogarnąć te brwi, bo no, już trzeba je ogarnąć. Brewki zrobione, teraz możemy wracać do domu na obiad.
Hejka!
Hejka. Cześć, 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 cześć.
Jak ci się podobają moje włosy?
No poczekaj, chodź tam, no. Ja myślałem, że je skrócisz.
No nie, zostawiam długie.
Ładne są. Ale no falę ci zrobiła po prostu, ale ładny kolorek. Bo ci coś tu nagmatwała z kolorem.
No.
Jesteś bardziej brązowa.
No. I mam takie długie, zobacz. Zostawiłam.
No widzę, że zostawiłaś.
Tylko skróciłam tyle.
Myślałem, że skrócisz tak dotąd.
No bo myślałam o tym, ale stwierdziłam, tak długo zapuszczałam całą ciążę, że nie skracam.
Okej.
No i są długie.
Spoko.
Robisz frytasy.
Frytasy robię.
Fajnie.
Maksiu śpi.
No widzę, na kanapie.
Nagrałem, jak się uśmiecha do mnie.
Tak? Maksiu skończył skok rozwojowy i po prostu jest tak przekochany, w sensie nie to, że nie był kochany wcześniej, ale po prostu zasypia bez problemu, a wcześniej był z tym problem. Akurat jak Paweł wyjechał, to był skok rozwojowy i ja <laughs> siedziałam po nocach i nie mogłam spać. A teraz Paweł wróci i on śpi.
Jest luz.
<laughs> Tak, już robię, już robię.
Dawaj, sosu trzeba dorobić.
Dzisiaj mamy rolatki w sosie serowym z frytami.
Tak jest.
Ostatnio bardzo często jemy rolatki w sosie serowym.
Rolatki w sosie serowym są nie za zdrowe, ale są kurde pyszne.
No i fryty domowe, takie wiecie, w oleju zrobione.
W garnuszku, nie? Jeszcze w takim, wiecie, takim starym garnuszku.
No.
To nie może być taki nowy, gruby garnek, tylko to musi być taki stary, cienki garnek.
Takie do przyjarania.
Mhm.
Ja ogólnie nigdy nie jadłam takich frytek, dopóki nie poznałam Pawła i teraz tylko takie jem. Bo Paweł nie lubi mrożonych.
No to jest inny level frytki. Jak jakiś lokal serwuje frytki z własnego ziemniaka, to jest totalnym kotem.
No niektóre serwują.
Niektóre tak, ale rzadko kiedy.
No, mega dobry obiadek. Minęło już kilka godzin, ja wieczór spędziłam sobie z Maksiem, bawiliśmy się, czytaliśmy i tak dalej. Przed chwilą go wykąpałam, nakarmiłam i położyłam spać. I stwierdziłam, że jak miałam dzisiaj taki, wiecie, dzień relaksu, dzień spa, to tak też zakończę ten dzień i zrobię sobie kąpiel w wannie. Tak szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatnio długo leżałam w wannie. Tak szczerze to chyba przed ciążą, bo w ciąży jak już to wchodziłam na chwilę tylko do wanny, więc najwyższy czas z tej wanny skorzystać. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo jestem sama z Maksiem w domu i no możliwe, że będzie tak, że wiecie, <laughs> wejdę do wanny i będę musiała od razu wybiegać, bo Maksiu się przebudzi. No ale zobaczymy, warto spróbować. Mam go tutaj na podglądzie, więc jak będę sobie leżeć w wannie, to będę wszystko widzieć i będę mogła reagować. Więc zabieramy się za przygotowanie kąpieli. O, <laughs> miała być ładna przybitka, a to nie ten... No. A, teraz wyjdzie. No i co, widzowie? Weszłam do wody i oczywiście co? Maksiu się obudził. Mam tylko nadzieję, że sam jakoś zaśnie. A jak nie, to będzie trzeba wyjść do niej.
Maksiu zasnął, więc trochę sobie poleżałam w wannie. Ogólnie ta kula, którą wrzuciłam, była z brokatem i jestem cała w brokacie. Masakra jakaś. Dwa razy się mydliłam i spłukiwałam to i nic nie daje. Po prostu jestem cała w brokacie. I cała wanna jest w brokacie. To jest w ogóle największy minus tych kul takich do kąpieli, bo zawsze ta wanna jest uwalona. Jeżeli one są takie, wiecie, z kolorem. Chyba że my mamy taką wannę, do której wszystko się klei. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale tutaj jest takie odcięcie i to jest wszystko w brokacie. <laughs> Masakra jakaś. Więc ja się zabieram za czyszczenie wanny i lecę spać, bo wstałam dzisiaj o 5:00. Jestem troszkę zmęczona i widzimy się jutro rano. Dobranoc. Mamy już kolejny dzień, ja właśnie przed chwilą się wykąpałam, umyłam włosy i teraz sobie je wysuszymy. Jestem bardzo ciekawa, jak mi się będą układać, szczególnie ta grzywka, bo ta grzywka jest taka, no dosyć krótka. I wiecie, u fryzjera wszystko fajnie, a jak przychodzi co do układania włosów w domu, to już tak ładnie nie wychodzi. Więc zobaczymy, jak to będzie u mnie, czy będę musiała jakoś stylizować tą grzywkę, czy po prostu wystarczy, że ją wysuszę i będzie spoko wyglądać. Swoją drogą bardzo się szorowałam i dalej jestem od brokatu. Jakby nie chcę to ze mnie zejść, to jest jakaś masakra. Znaczy z jednej strony spoko, jeżeli ktoś chce taki efekt, ja na przykład takiego efektu teraz nie chcę, bo wszystko jest dosłownie od brokatu, ale jeżeli byście chciały taki efekt, to to była taka żółto-beżowa kula z Flow, tak to się chyba mówi. To jest ta marka kosmetyczna Ani Lewandowskiej. I po prostu cała wanna jest w brokacie, ja jestem cała w brokacie, czasami spoko, ale tak na co dzień, no tak jak mówię, wszystkie moje ciuchy, wszystko jest w brokacie. W sensie to też nie jest taki wielki brokat, tylko po prostu taki, tak się mieni, nie? Dobra. Suszymy włosy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Grzywka po wysuszeniu wygląda całkiem spoko. Jedyne co zrobiłam, to troszkę ją wzięłam tak do tyłu i psiknęłam lakierem do włosów, żeby tak się chwilkę przytrzymało i teraz już są takie, wiecie, takie, nie wiem jak się nazywa, no takie idą w boki. Kolor też mi się podoba, więc spoko. Idę teraz chwilkę posiedzieć z Maksiem i wtedy wychodzę z domu, bo jadę dzisiaj pierwszy raz na masaż Kobido. Jest to taki masaż chyba z Japonii na twarz i z tego co widziałam, to efekty są super, że to strasznie tak podnosi twarz i stwierdziłam, że pójdę sobie sprawdzić, jak to wygląda, jakie to są odczucia i no zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie. Więc teraz chwilkę z Maksiem, a potem idziemy się relaksować. Znowu, dzisiaj kolejny dzień relaksu. <laughs> Jestem już po masażu, tak się zrelaksowałam, że odpłynęłam po prostu. Bardzo fajnie, bardzo takie relaksujące to było. Wiadomo, to nie przyniesie u mnie jakichś super efektów, no bo ja nie mam zmarszczek, to bardziej spłyca zmarszczki u kobiet, które no już mają te zmarszczki, ale fajnie będzie pójść raz na jakiś czas, żeby rozmasować sobie te mięśnie, bo ja lubię w ogóle, jak ktoś mnie mizia po twarzy, w sensie <laughs> może nie, że mizia, ale lubię w ogóle, jak ktoś masuje mi twarz, masuje mi głowę, muszę w ogóle się wybrać na takie hair spa, head spa, jakoś tak to się nazywa. Wiecie, to takie na TikToku się czasami pojawia, wam tutaj wkleję, że tak masują wam głowę i tak taką, no fajnie to wygląda. Jestem ciekawa, jakie to jest uczucie i widziałam, że w Gdańsku ktoś to robi, więc może w jednym z kolejnych vlogów się wybierzemy tam i zobaczymy, jak to wygląda, bo to będzie też takie, o, relaksujące, no.